9 września został ogłoszony nowy trener Wisły Płock, Czech Libor Pala. 10 września odniósł już swój pierwszy sukces. Wisła Płock wygrała 2-1 z Dolcanem Ząbki.
Czekałem już długo na propozycję z zaplecza Ekstraklasy czy z Ekstraklasy. Miałem parę rzeczy rozpracowanych do przyszłości, ale Wisła Płock była bardzo konkretna, szybka.
Sezon teatralny w Płocku 9 września zainaugurowała sztuka Moliera Mieszczanin Szlachcicem. My byliśmy na premierze tego spektaklu oraz za kulisami. Więcej informacji i pełna relacja wideo na stronie czasplocka.pl. Kampania wyborcza w Płocku trwa. Platforma Obywatelska zorganizowała 7 września debatę, na którą niestety nie stawili się przedstawiciele PiS-u i SLD, tłumacząc się tym, że zaproszenia dotarły do nich zbyt późno. Spotkanie jednak nie przypominało debaty, było tylko luźną rozmową koalicjantów. Stowarzyszenie De Facto organizuje pierwszy na skalę Europy festiwal dla niewidomych w dniach od 14 do 27 września w Płocku. W programie przewidziane są projekcje filmów i oglądanie spektakli z metodą audiodeskrypcji dla osób niewidomych. Farbenlehre, polski znany zespół punkowy, został założony w 1986 roku przez Wojciecha Wojdę i Marka Knapę. Już w tym roku obchodzi swoje 25-lecie. Będzie świętował 17 września na plaży nad Wisłą wraz z innymi zespołami, m.in. z zespołem Akurat oraz Enej. 17 września Urząd Miasta w Płocku zorganizuje pierwszy dzień inicjatyw pozarządowych. Wystawcy będą mogli zaprezentować swoje stowarzyszenia i fundacje. Szczegółowy program obchodów znajduje się na naszej stronie czasplocka.pl.